Cześć, witam wszystkich serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o zamykaniu skóry przy użyciu zszywek chirurgicznych. Skin staples, można by tak nazwać. I co my tutaj mamy? Co tutaj mamy ciekawego? Mamy zszywacz, który jest trochę podobny do tego, który używamy do zszywania na przykład papieru. Hmm. Zbudowany mamy tutaj rączki, prawda? Pod spodem zszywki, w zależności od producenta jest od dziesięciu do trzydziestu pięciu na przykład zszywek. Tutaj w tym modelu akurat mamy trzydzieści pięć zszywek zrobionych z stali nierdzewnej. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy linię, która pokazuje nam środek zszywacza. No i w zasadzie tyle. Lecimy dalej. Kiedy używamy tego instrumentu? Używamy go w przypadkach, gdy chcemy zamykać proste rany, tak zwane liniowe, bez poszarpanych krawędzi boków, jak również takie, które mają ostre brzegi i znajdują się między innymi w takich miejscach jak głowa, tułów, ramiona bądź nogi, czy między innymi pacjenci po wymianach biodra albo kolana, czy hip or knee replacement. Kiedy nie należy, kiedy nie należy stosować tego, tego narzędzia? Jest to, są to takie przypadki, gdy chcemy uzyskać estetyczny wygląd rany, czyli wszystkie plastyczne zabiegi, jak również takie miejsca jak szyja i twarz, ponieważ występują tam duże napięcia skóry. Podobnie ma się sytuacja z dłońmi i stopami. Przejdźmy teraz do tego, jak użyć tego instrumentu, jak używać zszywek chirurgicznych. Ok, tu mamy pacjenta, mamy rany. I co nam się przyda do zamknięcia ran? Oprócz oczywiście zszywacza. Warto jest użyć albo Adson, albo Gillies forceps do zbliżania brzegów rany. W momencie, gdy nie mamy takich instrumentów, możemy użyć kciuka oraz palca wskazującego do, do zbliżenia brzegów rany. Jak wykonujemy tę procedurę? Zbliżamy brzeg rany Adsonem na przykład i przykładamy ściśle do skóry zszywacz. Następnie ustawiamy go w linii prostej z, z brzegiem, z, z brzegiem rany, prostopadle do, do rany i przyciskamy ściśle zszywacz. Staramy się, by odległość między zszywkami była około pół do jednego centymetra pomiędzy jedną a drugą zszywką. I kontynuujemy tak do momentu, kiedy zamkniemy, zamkniemy całą ranę. Na co również należy zwrócić uwagę w momencie, kiedy, gdy rana jest duża. Pamiętajmy, by mieć wystarczająco dużo zszywaczy dostępnych, by móc zamknąć całą, całą ranę. I tak postępujemy tak do momentu, kiedy cała rana będzie zamknięta. Jak możecie zobaczyć, rana jest ładnie zamknięta, zbliżone, brzegi rany są zbliżone ładnie do siebie. Nie ma odstępów, skóra nie jest zagięta do środka, dzięki temu nie będzie problemów z prawidłowym gojeniem się rany. Super. Udało nam się zamknąć brzegi rany. Pacjent, miejmy nadzieję, poszedł do domu i rana wygoiła się. Następnie, jak długo zszywki zostają, powiedzmy, w pacjencie i kiedy możemy je usunąć? Zwykle jest to około siedmiu do dziesięciu dni, jeśli mówimy o ranie na głowie. W przypadku tułowia i górnych części ciała, tak jak ramiona, ręce, są to siedem, zwykle siedem dni. Jeśli mówimy o nogach, biodrach, jest to zazwyczaj osiem do, do dziesięciu dni. Co zrobić w momencie, kiedy pacjent przychodzi z powrotem do nas i musimy usunąć te zszywki? Możemy w tym celu użyć na przykład takiego instrumentu staple removal. Jego budowa pozwala na to, że czy możemy zobaczyć? Zszywka po prostu wchodzi między ząbki i pod wpływem przycisku ona zostaje wygięta i usunięta ze skóry. Możecie zobaczyć obrazek, jak to mniej więcej wygląda. Jak wykonujemy to, ten zabieg. W sumie bardzo prosty. Podkładamy instrument pod zszywkę i naciskamy instrument, dzięki temu zszywka wygina się i możemy ją usunąć ze skóry pacjenta. I oczywiście kontynuuję ten zabieg do momentu, aż wszystkie zszywki zostaną usunięte z ciała pacjenta. Wcześniej można było również używać na przykład coś takiego jak Pean forceps do usunięcia zszywek. Nie wiem, czy to jest w tym momencie teraz najlepszy sposób, ponieważ jest to dosyć drastyczny i pacjenci nie są zbyt zadowoleni z takiego sposobu, więc tego typu rodzaju instrument jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Mam nadzieję, że, że podobał mi się ten film. Trochę dłuższy niż, niż zazwyczaj. Niemniej jednak, jeśli Wam się podobał, standardowo proszę o łapkę w górę. Jeśli nie, łapkę w dół. Jak również subskrybujcie mój kanał, jeśli jesteście zainteresowani tą tematyką. Pozdrawiam Was wszystkich. Do następnego razu. Cześć.